Wygląda na to, że no nie możemy się na ten moment dostać tam, e, na, tą, na tamtą wyspę.
No, no to wygląda.
Właśnie, e, w sumie, która, powiedz mi, która z postaci jest twoja ulubiona z jedynki? I dlaczego jest to Hina?
Chociaż pytanie, czy Sakura nie ma przypadkiem większych mięśni? No w sumie to nie wiem.
Myślę, myślę, że chyba jedynym, który ma, miał większe, to Hifumi.
Hmm?
O, stop! No i tam powinna być ostatnia osoba, którą musimy pogadać.
Tutaj? W sumie ciężko powiedzieć, czekaj, no Hina jak Hina. Kyoko nie! W sumie Hiro jest spoko.
This is...
A, czyli to jest park.
Więc poczekaj chwilę, aż się to ustabilizuje.
Co?
Mm. Generalnie jak zmieniasz lokację, to mam zwiechy i o dziwo tylko wtedy, jak zmieniasz lokację, więc zanim e, cokolwiek, to weź poczekaj, poczekaj chwilę.
No dobra.
Dobra.
No dobra.
E, park otoczony jest oceanem. Hmm. <laughs> Brzmi nieźle.
Ja pierdzielę, ale, on lek- ale z niego lekko duch. No, jakbyś, ale w sumie jakbyśmy nie byli w takiej sytuacji, to by było no... Sam pewnie by sobie wziął i chyba po prostu wziął i sobie tutaj posiedział i nie wiem, poopalał się.
Kąpiel słoneczną bym wziął.
Jeśli to kluczowe słowo. Jak, jak w Herkulesie. Jak, się, jak sobie radzić z, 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 z przedstawieniami? Muszę poinformować cię jeszcze z jed- o jednym featureze. Pewnie zauważyłeś, że masz, yy, że, daje, że możesz tutaj ogarniać sobie levele. Masz tam na górze po, po prawej, nie? Twój level zwiększa się z różnymi akcjami, jak chodzenie, rozglądanie się, gadanie z innymi. Ka- za każdym razem, kiedy levelujesz, jesteś silniejszy niż... No tak to działają R P G. Liczba skilli, które po-, możesz, możesz mieć ze sobą, również wzrasta, więc yy, zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby level upo-, level upować. Level upu.
Powiem ci, że ja w trójce mam już pięćdziesiąty level, a jestem na czwartym rozdziale, więc ja podejrzewam, że level tam po prostu nabija się za samo eksplorowanie. Nie wiem, jak to w sumie...
Dobra. Bierz go.
Czego chcesz?
Dobra, jego obecność jest oszałamiająca. Jakby, jakby wypełniał całą so-, całym sobą swoją przestrzeń, jakby przestrzeń dookoła. No właśnie, no właśnie, to mówiłem. Nawet, nawet jego ciało się, nawet fizycznie jest to taki bardzo przestrzeń, pożerający przestrzeń.
Hey.
E, a, Byakuya, masz chwilkę na małe przedstawionko?
Przedstawionko.
Przedstawienie.
Dalej, ha, dawaj Hajime.
Hajime! Dzień dobry panu. Jestem Hinata Hajime. Hajime!
My name is Byakuya Togami.
Czekaj, y, nazywam się Togami Byakuya i nawet za sto lat nie będziesz tak zajebisty jak ja.
Wiemy.
Nawet za sto lat małpa nie dosięgnie małpa sierpu księżyca.
E, czekaj. Czekaj. Dobra, nie wiem. A dobra, czyli nie zmienili mu tego epickości, okej.
Skończyłem. E, to i tyle, prawda?
Okay. Zjeżdżać.
Wypierdalaj.
Wypierdalać. Dobra, ten gościu chyba...
Chyba ma wyżej czubek nosa ode mnie.
Chyba, chyba się fochnął.
Hmm, e, cóż, tego w sumie można byłoby się po nim spodziewać.
Co masz na myśli?
Actually,
E, ten gość jest wyjątkowy, nawet jak na...
Jest wyjątkowo tłusty.
Nawet jak na
Standardy.
standardy.
Jest tłuściochem.
Jest następny w linii, e, jest następnym dziedzicem e, po, potężnego konglomeratu finansowego.
No to już wiemy.
E, e, zaczął, e, już, już w sumie zaczął zarządzać e, operacjami biznesowymi i jest, e,
I idzie mu to zajebiście.
jest, no jest jego, a, i, i uwaga, z którą to robi, jest ogromna.
how admirable.
No i to pasuje do tego epickiego dziedzica fortuny. Jest po prostu synonimem wyjątkowości.
Wyjątk-, wyjątkowości, no.
Brzmi kuźwa jak, jak jakiś scenariusz mangi czy coś.
Ty tutaj, Hajime, był, byłe, byłeś tu.
Ty Hajime, ta? Nie?
Powiedz mi, dlaczego Hope's Peak ciebie wybrało? Jaki jest twój epicki talent?
A ten swoje. E, no, e, no, e, no, kurwa, nie pamiętam. No to nie pierwszy raz wieku ja przywykniesz. Przywy... To nie, to nie, to nie jest...
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. Nie pamiętasz, czy zdajesz sobie sprawę, co ja robię z ludźmi, którzy nie pamiętają swojego talentu? Odbieram im klucze do własnych pokojów.
<laughs> To było straszne.
Mm, najwidoczniej jego pamięć... Najwidoczniej brakuje mu kilka kości ramu. Nie może sobie do końca przypomnieć.
Hehe.
Pff, idiotyzm.
Kuba, wy widzicie tą jego, wy widzicie jego twarz? Ja pierdolę.
On...
Nie, ale porównajcie sobie tę minę z, z jedynki i jak to <laughs> wygląda w dwójce.
E, Pamiętasz...
Morda mu się przestawiła chyba do przodu.
E, Pamiętasz, pamiętasz bad ending z jedynki?
No.
I pamiętasz, że on trzymał zdjęcie Toko jakby w tej ramce, jakby ona umarła, nie?
No.
Wyjaśniło się, on ją po prostu zjadł.
<laughs> Nie no! Chyba że zjadł wszystkich, y, którzy przeżyli.
No w sumie.
To by miało sens. Chociaż jakby Hi... Hifumim to by się nażarł, bo Sakurą.
Hifumi to miałby zapas mięsa na dwa tygodnie, umówmy się.
Po Sakurze?
Hmm?
Eee...
Myślę, że chyba skończyliśmy rozmawiać. Jak długo masz zamiar tutaj jeszcze stać?
Kuźwa, co oni z nim zrobili?
No...
Róż dupę.
Wypier... Wy, wypierdzielaj. E, jedyna rzecz, która... Co?
Nie wiem.
A, wypi... Dobra, mam. E, wynocha. Zabierasz mi przestrzeń, której mi brakuje.
O,
Ciekawe czemu. <laughs>
dobra, chodźmy stąd, chodźmy.
Dobra, po prostu chodźmy stąd, Hajime, bo kurwa nie pomieścimy się tu.
Dobra, jasne. Dobra, dobra, jasne, bo się jeszcze zmieni. W sumie zastanawiam się, czy on serio jest taki, czy się po prostu napompował, żeby udawać kogoś innego. Dobra, jego...
No tak to jest, jak się stres zażera.
Aha, dobra. Jego przytłaczająca aura, <laughs> dosłownie, i w przenośni, spra jest, sprawia, że no, jest trochę odrzucającym typem. To znaczy być takim dziedzicem fortuny? Epickim, epickim tłuściochem chyba. O, level upu. Nie no, poważnie? Dryń, dryń. Czy to był szkodny dzwonek?
Huh?
Hajime, spójrz na, spójrz na monitor.
No to jedziemy.
Congratulations, everyone!
Gratulacje wszystkim!
It appears that everyone has finished collecting the hope fragments.
Wygląda na to, że wszyscy, wygląda na to, że wszyscy, że wszystkim udało się skolekcjonować fragmenty nadziei. Jestem taka przeszczęśliwa.
I'm so happy! So, I've prepared a present for everyone that'll make you all very happy.
Więc przygotowałam dla was prezent, żeby wszyscy byli tak samo zajebiście szczęśliwi jak ja.
I apologize for the trouble, but please gather at the beach.
Przepraszam, po, przepraszam za problem, przepraszam, że, problem, że sprawiam wam kłopoty, ale pro, pro, proszę, żebyście zebrali się na plaży.
<laughs> May shining hope be with you.
Hihi. E, niech moc będzie z wami i tak dalej.
What to do?
Hmm, powiedziała, żeby się spotkać na plaży.
I to będzie dobry pomysł? I have a bad feeling about this, Chewie.
But...
Kurwa. E, e, myślenie, że e, myślenie nie rozwiąże tutaj niczego. E, musimy po prostu udać się do, na plażę.
I ta ostrożność, i taka ostrożność wystarczy? Szczerze to się strasznie kurde martwię, ale no... Chyba nie będzie to dobrze wyglądać, jeśli tylko ja tam nie pójdę. Najwyżej powiesz, że zapomniałeś, oj tam.
To plaża. A powiedz mi, jaka według ciebie postać z jedynki była najgorsza?
Najgorsza?
I, i, i dlaczego Hifumi?
Hifumi jeszcze mógł być, czekaj. Niech pomyślę. Chyba nie wiem. To było na jedynce, tak? Ta plaża?
Tak, tak.
Okej.
Tu, tu, tu już obok.
Kto tam był? Celeste, Aoi, Sakura, Hifumi. Taka był jeszcze, okej. Mondo. Kurde, ciężko powiedzieć. Wszyscy byli w miarę porobieni.
Tak, to była zajebista postać.
Such ignorance.
Wy przybyliście ostatni. Co to ma kurwa znaczyć? Jakim cudem on przyszedł, jak, jakim cudem on na plażę przyszedł przed nami, przepraszam? Przecież był w tej samej lokacji, jest grubszy.
Przyturlał się.
<laughs> Przeturlał się.
Znaczy, osobiście bym powiedział, że Togo, bo mnie trochę wkurwia. A Genocide jeszcze jakąś ją broni. Chociaż też ten Genocide jest trochę dziwny, bo kurwa niby seryjny morderca się okazuje, yy, mamy, mieszka z nami seryjny, seryjny morderca, który ma z rozdwojenia jaźni, który ma totalnego pierdolca, żeby mordować, yy, żeby mordować i, i tyle w sumie zrobili w tym zakresie, więc powiedziałbym jednak, że Toko.
Znaczy, bo moim zdaniem Hifu... moim zdaniem Hifumi był taką najgorszą postacią, no bo nic nie wnosił.
Albo Makoto, taki człowiek.
Kom- kompletnie nic nie wnosił.
Albo Makoto ewentualnie taki człowiek, główny bohater w sumie i tyle.
On nigdy, nigdy na rozprawach nie był zbyt pomocny nawet.
Dlatego nie żyje.
No i generalnie to był taki typowy piesek na smyczy, więc...
A z najlepszych? Hmm.
Znaczy, moim zdaniem najlepsze postacie to Byakuya albo Celeste. No jeszcze oczywiście jest Kyoko, ale Kyoko to jest chyba oczywistość.
No Kyoko jest troszeczkę irytująca z tym wszystkim już jednak.
No.
Ale no, nie wiem. Dobrze, dużo jej czasu poświęcili, to może dlatego też, ale... Hmm.
Znaczy jeszcze wiele osób bardzo nie lubi Sayaki z jakiegoś powodu. Możliwe, że emocjo... ale możliwe, że emocjonalnie. Generalnie ja uważam, że Sayaka nie zasługuje na taki hejt, jaki ona dostaje, bo ona została...
W sumie Junko była spoko, ale no nie wiem czy najlepsza, bo dużo jej nie było.
No...
Mówisz Junko Junko czy Ikusaba?
Nie no, Junko, już trzymam się Junko.
A, Junko.
Trzymam się tego, co wiemy, nie?
No, no.
Ale chyba nie wie.
E, przepraszam, że kazaliśmy wam czekać.
Hina była jeszcze fajnie zrobiona.
No Hina, no. Hina była wspaniałą postacią, chociaż można jej zarzucić zerową użyteczność podczas śledztw i rozpraw tak naprawdę.
No. Sakura jest jeszcze super zrobiona w sumie, można powiedzieć.
Dobra, w porządku. Co ważniejsze, teraz mamy w końcu szansę porozmawiać między nami, zanim ten yy, zając nie wróci.
Haha, tak, tak, rozmawiajmy, bla bla bla.
Listen.
E, dobra. E, e, pozw- e, e, powiedzcie mimo, e, posłuchajcie o moich tam, e, czekaj, initial impression, o moich prze-,
Pierwsze, pierwsze wrażenie, jeśli chodzi.
o, o moich pierwszych wrażeniach na wys-, wyspie. Czy ta, czy, znaczy let me hear, że powiedzcie, czy...
Mówcie do mnie.
Czekaj. E, zauważyłam niezliczone, e, niezliczone zablokowane mosty na central...
Zablokowane mosty.
Pewną liczbę zablokowanych mostów na centralnej wyspie.
Oh!
Bierzesz.
E, czekaj. A, są one po to, żeby się, żebyś nikt się nie zgubił. E, próbowałem przekroczyć jeden z nich i królik pokazał mi się i powiedział mi, że mam rację.
What?
Więc się nie zgubi, więc się nie zgubili.
Żeby się nie zgubić, to wyspa jest serio taka wielka?
A. Dobra.
Twój.
Czekaj. Ale jeżeli spojrzymy na to głębiej, to jest całkiem normalna wyspa i ten cały, ma ten cały e, pensjonat i wszystko.
Nie lubię sobie. No Hotel Paradise, kurwa, no.
E, nie, nie tak, żebym był kiedyś w jakimś pensjonacie wcześniej, ale...
Hey, hey!
Jest duże rancho.
Um...
Hmm, jest też duży, jest też duży hipermarket e, też. I wygląda, że ma tam wszystko, co e, włącznie z jedzeniem i zasobami życio, do życia.
Hmm.
A.
No hotel też był całkiem spoko. Myślę, że będzie fajnie tam, tam zamieszkać. Restauracja wewnątrz hotelu jest równie, była również bardzo, do, bardzo, do, bardzo mi, miła. <laughs> Jeszcze lubię.
Będziemy mogli zaopatrywać się w, będziemy mogli zaopatr, zaopatrzyć się w, ma, w, yy, w nieco bardziej plebejskie jedzenie.
Hey.
Co?
Yy, czy, czy wy kurwa, czy wy słuchacie, czy wy słuchacie ludzi, co mam wam do powiedzenia? A czy chcecie, po, żeby wysłuchać to, co ja mam też do powiedzenia? Znalazłem coś bardzo ważnego na tej wyspie.
I can't stop drooling.
<laughs> Taki.
Laski! Bardzo, bardzo słodziutkie laseczki, ach! Wszędzie w tym miejscu! Są one wszędzie! Obrzydlistwo! Zaraz się e, przyprawiasz mi o gęsią skórkę!
Były taki, była taka seria Gęsia Skórka kiedyś, nie wiem czy kojarzysz.
No wiem, no pamiętam. Ja pamiętam, że najbardziej mi się podobał odcinek z tego serialu, jak on był zamknięty w jakiejś szkole właśnie, gdzie oni tam robili jakieś eksperymenty na uczniach. Tylko że cholera, nigdzie nie mogłem znaleźć tego odcinka. On gdzieś, kurde, to był dwuczęściowy.
Na chomiku może. Jak czegoś nie ma na chomiku, to nie istnieje.
E, to był, i on był dwuczęściowy, pamiętam, bo były dwa, on został podzielony na dwie części właśnie, ale szkoda, że nigdzie go nie mogłem znaleźć.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ech.
Gadasz do Chruszczowa.
Otaczają mnie, o, otaczają mnie kretyni.
Hifumi Byakuya.
Nie, nie mogę uwierzyć, że nikt nie wspomniał o najbardziej powa- o bardzo poważnej prawdzie.
Najistotniejszej rzeczy.
Huh?
Naj, najpoważniejszej, najbardziej poważnej prawdzie?
Not possible.
W sumie fajna jest ta gamerka.
E, jeżeli nikt nie zdał sobie sprawy, e, jeżeli nikt nie sobie do tej pory nie zdał sprawy, jesteście większymi idiotami, niż mógłbym przypuszczać. Czyż ty kurwa powiedział grubasie? E, przestań pier...
Oj, ci dwaj mogą być fajni.
e, przestań pierdoli, e, pierdolić tyle gówna.
Such ignorance.
E, mały piesek nie powinien szczekać za głośno.
Uuuu. Najbardziej poważna prawda? Przerwać w takim momencie tę rozmowę nasz. Co miał na myśli? On?
E, czekaj.
Może nam coś powie.
Dobra.
Ej, co to za najbardziej poważna prawda? Znalazłeś coś na ten... Znalazłeś coś o tej wyspie?
Hm.
Mm, czy byliście może w parku, który jest za mostem?
Tak? Z tą wielką brązową statuą z tymi dziwnymi zwierzęt, zwierzakami, tak?
E, kiedy, kiedy go ujrzałem, przypomniałem sobie historię, którą słyszałem wcześniej. Jest pewna wyspa na Oceanie Spokojnym. E, piękna e, wyspa, raj, e, gdzie słońce nigdy się nie...
Właściwie to to jest archipelag, ale już nie będę się...
Gdzie, gdzie lato...
Nie będę się...
Znaczy Pacific Ocean, no to to jest chyba ten spokojny.
No, no tak, Pacyfik po prostu.
E, gdy, e, gdzie lato trwa wie, wiecznie.
E, zawiera centralną wyspę otoczoną pięcioma innymi wyspami.
To się nazywa archipelag, człowieku.
Nie no, archipelag chyba jest większy nieco niż, e, niż to.
No czemu? Sześć wysp, w sam raz.
No w Piratach z Karaibów te kolonie były dosyć oddalone od siebie, a to też były wyspy i to się nazywało archipelag.
No niech będzie, ale już tam.
E, również mówią, że pięć świętych zwierząt symbolizuje każdą z, ota- z otaczających nas wysp.
Nie?
Listen.
Ta wyspa nazywa się Jabber, Jabberwocky Islando.
Could it be?
Czy ta wyspa to może być Jabberwocky Islando? Islando? Czy to jest nazwa tej wyspy?
I tak, tak się nazywa ta, tak się nazywa ta wyspa.
A, przepraszam.
Very strange.
Ale wciąż jest coś, co mnie, co mnie zastanawia. W zasadzie, nawiązując do tego, co słyszałem, Jabberwocky Islando jest w zasadzie
A chuj z tym.
Sonia. Znaczy się, never mind, nie, nieważne, mniejsza.
<laughs> Stop! Nie możesz po pro... Nie możesz po prostu skończyć tej powieści w połowie!
Don't worry.
E, nie, nie musisz krzyczeć. Dam ci znać, kiedy zdobędę więcej informacji.
Eee, mam gdzieś jak ta wyspa się nazywa. Niko, Niko, czy, czy jakaś Papua Nowa Gwinea, wszystko jedno. To nie zmienia faktu, że będziemy tu żyć razem teraz, tak?
No tak. Żyć razem na tej tropikalnej wyspie jest niesamowicie podjarające, ekscytujące. E, e, mam na to su super pozytywne widoczki i tak dalej. No właśnie, to nie jest jakaś głupia szkoła czy co.
Zgiń pierwszy.
<laughs>
E, ej! Żeby, co, chłopak, ej, co was z wami? Hmm? Ja też lubię tę wyspę! Ciekawe, czy reszta idiotów też może to powiedzieć. Ciekawe, te, czy reszta idiotów też myśli tak samo.
A nie, chodzi o to, że nie mogę powiedzieć tego samego reszcie z wa- o, o reszcie kretynów.
O, o reszcie. <laughs>
Czy ja coś, e, ja coś usłyszałem?
Hmm.
Wciąż się martwię, ale nie czuję się taka zmartwiona jak wcześniej. No, skoro nie ma żadnych yy, niebezpieczeństw i nie ma się czym przejmować, to myślę, że nie ma problemów. Ej. A dobra, bierzesz go.
Ej, posłuchajcie, co wy w ogóle mówicie. Nie możemy pozostać spokojni i myśleć o tym.
Musimy o tym pomyśleć.
E, wciąż... E, wciąż... E, zosta...
Mieliśmy przecież być w Hope's Peak Academy, nie?
A. Ale, a żyjemy na jakiejś wyspie jakby nigdy nic. Nieważne, nieważne, okoliczności są nieważne, to jest totalnie dziwne.
Możesz przez... Możesz przestać mówić przez... Trochę. Uspokój, uspokój się i... I się uspokój.
Nie?
To tell you the truth.
E, poza tym nawet jeżeli stąd e, wyjdziemy, nie ma szans, żebyśmy... Nie ma statku, a i samoloty są tylko tu na pokaz.
It appears.
E, z tego co ja odkryłam, nie ma szans, żeby się skontaktować z zewnętrznym światem. E, w zasadzie niemożliwe jest, żeby wezwać pomoc.
Um...
To może sobie po prostu po, popłyniemy do domu.
It's impossible!
Nie ma szans, żebyśmy mogli popłynąć tak daleko.
Więcej! Wie... No. Więcej motywacji, kurwa!
What? Are you stupid?
No mówię ci, to jest niemożliwe.
Więc jeżeli...
A co jeśli... A co jeśli zrobimy?
Jeżeli zetniemy trochę drzewek i zrobimy tratwę.
I won't let you.
Nie, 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 nie możecie tego zrobić. To jest bardzo... Największe nie nie z naj... ze spośród wszystkich nieniów.
Got it?